Krzywdziłem kiedyś portrety takimi włosami, bo myślałem, że realizm jest za trudny. Proszę, nie rób tak tego. Pokażę ci drogę na skróty, dzięki której nawet jeżeli nie umiesz rysować, wszyscy pomyślą, że jesteś mistrzem. Wybór zdjęcia, z którego będę rysował, nie jest przypadkowy. Tego typu nieco poczochrana fryzura z reguły jest najbardziej podstępna. Ignorując te całe gniazdo na głowie, zacznij szkic od ogólnego obrysu. Nadchodzi mylący krok. Po zrobieniu wstępnego szkicu, czas go teraz zmazać. A to dlatego, bo rozbijemy teraz ten duży kształt na kilka mniejszych. Zaobserwuj kosmyki i znajdź w nich jakieś proste figury do narysowania. Rób to jednak uważnie. Twój mózg może ci wmawiać, że widzi coś, czego w rzeczywistości na zdjęciu nie ma, tylko po to, by ułatwić ci robotę. Wbrew naturalnemu instynktowi początkującego, zamiast od razu szorować ołówkiem, zerknij przez chwilę na zdjęcie. Określ najciemniejsze miejsca i zaznacz je najciemniejszym ołówkiem, jaki masz. A co z jaśniejszymi fragmentami? Tu pójdziemy na skróty. Prawda jest taka, że rozcierając w odpowiedni sposób szkic, miejsca te niemal przypadkowo zostaną zaznaczone. Dodatkowo, aby włosy zdawały się naprawdę wystawać z kartki, użyj bardzo